Witam. Dzisiaj pokażę Wam, jak zbudować skorpiona z Lego. Zacznijmy. Potrzebujemy klocka cztery na cztery i dwa na dwa. Bierzemy go tutaj. Bierzemy takie o klocki i przyczepiamy je po bokach. I tak. Bierzemy takie dwa klocki. Przyczepiamy je tutaj. Bierzemy taki klocek i ustawiamy go tu. Bierzemy takie dwa klocki i ustawiamy je tutaj. Później bierzemy taki klocek i przyczepiamy tutaj. Później te dwa klocki przyczepiamy tu i tu. Później znowu takie dwa. Tu i tu. Później takie dwa. Taki jeden. I takie dwa. Posłużę jako oczy. Później bierzemy ten klocek. Stawiamy go tutaj. Ten klocek. I taki klocek. Teraz zróbmy do końca nogi. Bierzemy takich, takich sześć i przyczepiamy wszystkie tu. O tak. Jeszcze trzy. Bierzemy takie dwa i takie dwa. Robimy coś takiego. I jeszcze jeden taki. A do niego doczepiamy taki klocek. I voila! Mamy własnego skorpiona z Lego.